No więc jak w tytule, czy da się poprawić opublikowane błędy? Krótka odpowiedź: nie. Ale dlaczego tak sądzę? W jednym z poprzednich filmów kilkukrotnie użyłem słowa allegro zamiast YouTube i ja o tego typu błędzie mówię. Film został zmontowany i opublikowany, po czym dopiero w komentarzach zwróciłem uwagę na ten temat. Zastanawiałem się, jak to możliwe. Przeglądałem przecież film przy edycji. No ale nieważne, stało się. Jak to teraz poprawić? Pierwsze kroki skierowałem do studia YouTube, czyli tam, gdzie wydawało mi się to najbardziej naturalne i sądziłem, że znajdę po prostu jakąś edycję, żeby dodać napisy. Konkretnie szukałem jakiejś możliwości, żebym mógł na obrazie nałożyć słowo wtedy, kiedy popełniłem błąd. Uznałem, że taka opcja przecież musi być, bo wiele osób uploaduje filmy, popełnia błędy i chciałoby to jakoś skorygować. Studio YouTube, czyli miejsce, gdzie są nasze materiały. Wybieram film, który chciałem edytować, sprawdzam jego szczegóły i szukam, gdzie mógłbym to zmienić. Jest zakładka edytor, która aż krzyczy, że tam można byłoby to zrobić. Wchodzę i nerwowo przeglądam wszystkie dostępne opcje. Sprawdzam, czym one są, czym jest wycina-, wycinanie, rozmycie, dźwięk, ekran końcowy, informacje. Jednak nigdzie nie widzę możliwości dodania napisów, czegoś, co rozwiązałoby mój problem. Po kilku minutach uznałem, że robię to jak typowy facet i nigdzie nie widzę przycisku, który dodaje te cholerne napisy. Dłuższą chwilę zastanawiałem się, co mogę zrobić. Można usunąć film, poprawić w edycji i dodać ponownie. Ale przecież nie o to chodzi, bo co jeśli będzie na nim już milion odsłon i szansa na kolejne? Tracimy potencjalne wyświetlenia, ale nie tylko to. Może nam przecież zależeć na tych komentarzach czy polubieniach, albo po prostu nie chcemy tak robić. Możemy też dodać poprawki w transkrypcji, ale raz, że nie każdy włączy, a dwa, że nie uwypukla to zmian. To znaczy słyszymy coś i napis na dole tego nie podpowiada, nie, nie mówi, że chcieliśmy, żeby te słowo było zmienione. Są one bowiem jednostajne, nie ma tam szczególnych zwróceń uwagi, że to teraz w tym momencie ma być poprawka. Możemy co prawda wyciąć kawałki filmu, jednak nie o to chodzi w tym wypadku. Czyli nie możemy zrobić nic. Uznałem jednak, że to nie ma sensu i po prostu nie wiem, jak to zrobić. Zacząłem najpierw szukać w opcjach pomocy YouTube, ale nic nie znalazłem. No ale jak ja mam problem, to przecież na pewno ktoś wcześniej też już to miał. Zacząłem więc szukać na YouTubie jakichś porad. E, trafiłem na kilka filmów, gdzie jest informacja, że nie da się nic zrobić, ale zignorowałem je i szukałem dalej.
W dwóch filmach widzę, że jednak jest taka możliwość, trochę proteza, ale mimo wszystko jest. Trzeba odpowiednio dodać komentarze i pojawią się takie oto powiadomienia jak w tych przykładach. I aby to zrobić, należy w opisie, description, umieścić komentarz w takiej formie: correction, dwukropek, timestamp i tekst korekcji. Próbowałem zrobić to na moich filmach, jednak nie działa. Zacząłem sprawdzać komentarze i widzę, że inni piszą to samo. No i niestety, albo YouTube to wyłączył, albo było to, albo było to tylko w wersji testowej. Szkoda, bo była to całkiem ciekawa opcja, jak poprawić, edytować zauploadowany film. No i trafiłem w końcu na jeszcze jeden film, który mówił o tym, że możemy dodawać poprawki, ale jest to w formie kart czy odnośników do innych filmów, czegoś w rodzaju aktualizacji. Co zatem możemy zrobić? Możemy tylko w opisie filmu, w tym miejscu, dodać informację o popełnionym błędzie wraz ze znacznikami czasu. Po prostu wpisujemy minutę, dwukropek, sekundy i mieć nadzieję, że ktoś to przeczyta. Nie wiem, czy jest to pewnik, niemniej poświęciłem sporo czasu na szukanie informacji o tym i taki jest obecny stan mojej wiedzy na ten temat. Jeśli jest inaczej, dajcie proszę znać, abym i ja wiedział. Cześć!